Dzisiaj na konto wpłynęło 12 670 zł. Jestem w ciąży, na razie nie chodzę do biura sprzątać i niby odpoczywam, ale wydaję na pierdoły jak szalona. Zaraz to wszystko zobaczycie w moim budżetowym szablonie. Najpierw wypisuję datę wypłaty i kwotę do arkusza. Zaczynamy od rachunków. Terapia dla kobiet w ciąży, czynsz, prąd, szkoła rodzenia online, aplikacja do śledzenia ruchu dziecka i Tinder. W tej kategorii wyszło 2830 zł. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, zachcianki ciążowe, nowa poduszka do spania, nowe ciuchy ciążowe oraz krem na rozstępy. Tutaj mamy 2940 zł. Ciąża to budżetowy test na zachcianki. Kolejny etap to moje oszczędności. Tutaj mam poduszkę finansową, kurs online Fit Mama po ciąży, wyjazd nad morze po porodzie. Tę kategorię zamykam w 3000 zł. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata kredytu na remont mieszkania oraz pożyczka od kolegi na Cybexa. Razem w tej rubryce ląduje 1600 zł. Długi nie znikają nawet jak odpoczywasz w domu. Na końcu wrzucam wszystko do śledzenia transakcji. Każda wydana złotówka ląduje w tabeli i od razu widzę, gdzie kasa tak naprawdę znika. Ten budżetowy szablon odmienił moje podejście do finansów. Jeżeli chcesz, tak jak ja, zarządzać finansami z głową, pisz arkusz w komentarzu, a podeślę Ci ten szablon budżetowy.